Więc tak, przepraszam za moje nieogarnięcie ewentualne dzisiaj, ponieważ spałem dzisiaj 4 godziny, dzień wcześniej też spałem 4 godziny i dopiero co wróciłem z konwentu z Łodzi. Więc w wielkim skrócie, ostatnio wyszedł update do SLA, dodający parę nowych rzeczy i zmieniający część balansu rozgrywki. Jest to update 13.5, który w tym momencie jest już dostępny w grze, a w międzyczasie Northwood zaskakuje nas kolejnymi nowymi rzeczami, które chcą wprowadzić do gry. Między innymi są to zmiany dotyczące broni, głównie ich animacje oraz efektów dźwiękowych, nie, efektów dźwiękowych nie, ale głównie efektów wizualnych i animacji. Wrzucili na swój kanał dwa filmy, o których chciałbym dzisiaj porozmawiać trochę bardziej. No tak, nowe animacje chodzenia, znaczy nowe animacje bujania się broni podczas chodzenia. Szczerze, z tymi nowymi animacjami można zobaczyć, że jest tutaj dość spora animacja, dość spora inspiracja między innymi Call of Duty, szczerze mówiąc, oraz innymi takimi grami już AAA, przykładowo już produkcjami, które są już bardziej zakładają ten realizm w rozgrywce, jak i przy animacjach i ogólnie. Dalej, kolejna rzecz, która jest szczerze bardzo dobrą zmianą, to dodanie już samych dziur po kulach oraz już takich w lepszej jakości oraz dodanie tych dodatkowych strzałów, które widać, nie dość, że widać, wbijają się w ścianę, pozostają takie małe te kawałki się odbijają, takie partikle się odrywają jakby od ściany, to jest kolejna animacja nowa. I szczerze to jest spoko, ponieważ daje wam to możliwość na przykład, nie wiem, zobaczenia, z której strony strzela przeciwnik, już gra na odległość poza line of view przeciwnika staje się mniej opłacalna, przykładowo strzelanie przez trzy pokoje w entrance w Chaosy jest trochę mniej opłacalne, aczkolwiek nadal to powinno działać. Jest to leciutki nerf dla broni dystansowych. Dalej mamy nowe warianty inspekcji broni dla broni, które są puste. Możemy zobaczyć, czy pocisk jest w komorze. To jest bardzo duży realizm, bardzo mi się podoba akurat to, że możecie zinspektować broń, która jest pusta, albo ma jeden pocisk. Jeżeli ma jeden pocisk, to zobaczycie, że ten jeden pocisk jest w komorze. Możecie sprawdzić komorę, możecie sprawdzić magazynek. To jest super. To jest akurat super poziom realizmu. Wprowadzenie do gry. Tu już jest samo pokazanie tego, jak to wygląda w akcji.
O. <laughs> Ten naukowiec jest świetny tutaj pod koniec. Dobra. To jest pierwsza rzecz, jaka jest wprowadzana w następnej aktualizacji najpewniej. Już są te, co będzie w następnej aktualizacji? Te okularki, co pokazywali, te animacje broni nowe oraz te efekty wizualne. Aczkolwiek to jest dopiero jedna z dwóch rzeczy, bo jeszcze jest kolejna rzecz. Tą kolejną rzeczą jest overhaul wizualny Heavy, który szczerze niektóre pokoje mi się średnio podobają. Znaczy sam koncept przerobienia tego Heavy jest fajny. Bardzo podoba mi się to, że jest to faktycznie już ten level zrobiony tak, jakbyśmy byli w faktycznych podziemiach. Mamy już ściany tutaj z odlewu i po prostu postawione. Barierki, jakbyśmy byli w jakiejś przykładowo kopalni. Tutaj ten wiatrak, który się odbija światło od niego. I faktycznie takie tunele, jakbyśmy byli w faktycznych podziemiach. To jest zajebiste, bo nareszcie na tych dwóch filarów po środku i można normalnie strzelać w to gówno. Jezus Maria, ile trzeba było czekać na tą zmianę. Nowa klatka komputera, czy nowe zejście, nie ma już tu bramy w tym, nie ma już tu schodów takich długich, tylko jest taki mały ten. I to tyle ze zmian, jeśli chodzi o Heavy. Całe Heavy będzie zmienione, mam nadzieję, że będzie też zmienione parę innych rzeczy już w samych tych pomieszczeniach, na przykład u komputera, bo jeżeli to będzie wyglądało tak, że klatka komputera nie jest znacznie zmieniona, cała ten wejście do tego jest zmienione, to będzie takie trochę średnie według mnie. Ale tak, czekam jeszcze na zmianę tam klatki 106 i 096, bo to na pewno też będzie wchodziło w grę. Checkpointy na pewno też zostaną zmienione w jakimś stopniu. Pomimo tego, że nie są tu pokazane, bo to jest overhaul całego Heavy, więc tu są kompletnie nowe korytarze. Znaczy ich długości i parametry są takie same, więc w generatorze map się za dużo nie zmieni, aczkolwiek ich wygląd będzie zmieniony i to mi się w nich podoba. Jest taki... Faktycznie widać, że to już są podziemia placówki, a nie jakaś część biurowa, ani jakieś takie, nie wiem, dziwne magazyny, jakby to można powiedzieć, jakieś takie te... Faktycznie to już widać, że to są faktyczne podziemia, to mi się podoba. Aczkolwiek powiem tak, szczerze to jest mało. Patrząc na to, jak Northwood dużo rzeczy obecnie, znaczy jak dużo czasu minęło od faktycznie większej aktualizacji od 13.0, to ja szczerze stwierdzam, że to jest bardzo mało. Jak patrząc na to, że studio się rozwija i coraz większe, to patrząc na to, ile jest rzeczy prezentowane w tym momencie, to jest jakiś żart, szczerze mówiąc. To jest takie moja opinia na ten temat. No bo super, mamy nowe line of fire indykatory, mamy nowe animacje, mamy nowe visuale, ale co nam po tym jak tak, jak część balansu gry jest zjebana, <laughs> 096 istnieje, Gra jest cholernie powtarzalna. I moim zdaniem jest problem z tym, że nowi gracze mają już wysoki próg wejścia, ponieważ do nauczenia się gry potrzebujecie poradnika na YouTubie. Obecny ten poradnik in-game jest średni, brakuje tutoriala, tak jak był wcześniej, ze strzelaniem, z ulepszeniem kart i tak dalej. Wiadomo, że do samej gry nie wejdzie osoba bez żadnej wiedzy, na przykład z uniwersum SCP, więc to, że 914 istnieje i może polepszać, pogarszać itemy, to jest wiadome. Aczkolwiek szczerze, gra jest obecnie zbyt zaawansowana dla nowych graczy, nadal, pomimo tego, że Northwood próbuje to zmienić w jakimś stopniu. I tego mi obecnie brakuje, szczerze, jeśli chodzi o jakąś aktualizację do SL-a. Ale tak, same Line of Fire indikatory i nowe animacje mi się podobają oraz te zmiany heavy mi się podobają, aczkolwiek wydaje mi się, że patrząc na to, ile rzeczy jest ile czasu minęło, to jest to mało, bo w najnowszej aktualizacji to dostaniemy wallhack item, te indykatory, animacje, dostaniemy rework heavy containment, dostaniemy jeszcze rework broni eksperymentalnych i coś słyszałem o remodelu rewolweru, przy czym ten rewolwer będzie dosyć ciekawy z tego, co widziałem, ale to jeszcze o tym będę mówił za sekundę. Więc tak, w kontekście rewolweru chodzi mi o to, że rewolwer dostanie nowy model i będzie miał zmienione, z tego co też słyszałem, działanie komory. Będzie ono bardziej realistyczne, no bo Hubert Moszka ogólnie jest osobą, która ma zezwolenie na broń. Posiada, z tego co wiem, jakieś żelastwo, znaczy <laughs> żelastwo, jakąś broń posiada w domu, nie potrafię powiedzieć, co to jest za broń, ale jest on w posiadaniu. Więc i on jest osobą też bardzo zainteresowaną w kontekście broni, więc to, że są zmiany akurat dotyczące broni, nie jestem tym kompletnie zdziwiony w SL-u, patrząc po zainteresowaniach CEO, ale tak, będzie remodel jeszcze rewolwera. <laughs> Ten Soja, kurwa. Ale tak, to jest jego nowy model. Nie wiem, logika ogólnie. Tutaj macie model zasłonięty. I dosłownie tutaj macie <laughs> ten model nowy pokazany, więc super. Ale tak, będzie nowy rewolwer jeszcze w SL-u. Więc podsumowując, mamy nowe bronie eksperymentalne, a raczej jest reworkowane, wallhack item, HCZ, remodele broni, znaczy rewolwer, nowe indykatory do broni, nowe animacje. To jest mało. Patrząc na to, że jest tyle czasu minęło od ostatniej aktualizacji, to jest to cholernie mało. Więc wydaje mi się, że albo Northwood coś ukrywa i trzyma to do samego końca jako taki duży jeden, jako taka jedna duża rzecz, która będzie zmieniana, albo się opierdala. Zgaduję, że jest to ta pierwsza rzecz, że jest coś ukrywanego przed nami, bo to jest niemożliwe, żeby tak dużo czasu minęło, a jest tak mało zrobione.
I co tu jeszcze więcej mogę powiedzieć? Czekam na aktualizację. Skoro jest coraz to więcej rzeczy pokazywane związanych z SL-em, raczej z nową aktualizacją, to wyczuwam, że w te wakacje zobaczymy nową aktualizację do SL-a. Major aktualizację, nie jakiś patch typu 13.5, zmieniamy balans gry i coś tam. Tylko zobaczymy faktycznie dużą wersję 14.0 z kolejnym kryptonimem, z kolejną nazwą. I szczerze czekam na to, ponieważ gra mi się w tym momencie już znudziła. <laughs> Nie ma... Nudna jest ta gra dla mnie już w tym momencie. Gierki są powtarzalne, rundy są powtarzalne, praktycznie jedyne jest, każda klasa ma jeden cel, który przebiega jednoliniowo, klasa D musi uciec z placówki i albo ją zabije SCP w heavy, albo ten, albo jacyś inni, albo ten, albo ochrona i przegra, albo ucieknie. Ochrona musi po prostu zabić SCP, tylko że ochrona ma chociaż tyle fajnie, że może sobie połazić po heavy i w sumie zdobyć milion itemów, bo łatwo tą grę zrigować pod tym względem, albo nie wiem, połazić po light containment i sobie ludzi pozabijać. No, ale problem jest dla mnie taki, że w tej grze jest mało do roboty, szczerze mówiąc. Nie jest taką, jest mało takich side questów albo takich side tasków, które warto zrobić, bo jedynym obecnie side taskiem w tej grze, szczerze mówiąc, jest po prostu wyłączenie komputera i musicie po prostu 3 generatory zrobić. No to jest... Albo wysadzenie, AK, wysadzenie albo wyłączenie Warheada, to jest tyle. Po prostu to jest mechanika gry, na którą musicie mieć jakiś wpływ, jeżeli jesteście w rozgrywce i chcecie dalej w niej uczestniczyć, bo jeżeli jesteście w heavy albo ogólnie pod ziemią, to po prostu umieracie od Warheada. Proste. Tak, brakuje mi rzeczy w tej grze. Mam nadzieję, że następna aktualizacja do gry będzie duża i będziemy mieli co analizować, ponieważ obecnie szczerze jest tego mało. Idę spać. <laughs> Spałem dzisiaj 4 godziny. Mam nadzieję, że jeżeli palnąłem jakąś głupotę w tym filmie, to zostanie mi to wybaczone. I żegnam się z wami w następnym.